Wysokość skrzydeł 1,5 metra, rozpiętość około metra. Wiatr słaby, około 2 metrów na sekundę. Wieje w porywach, prawie nie porusza gałęzi drzew. Końcówki skrzydeł nieprzymocowane do profilu mogą się elastycznie poruszać, dzięki czemu uzyskiwany jest efekt trochę jak w wiatraku Savoniusa. Przy bardziej porywistym wietrze przyciskane są siłą wiatru do profili, co daje klasyczny wiatrak Darrieus'a. Dzięki temu rozwiązaniu mamy duży moment startowy plus zalety wynikłe z wiatraka Darrieus'a. Jest to prototyp. Mocowanie w jednym punkcie, chociaż łatwe w wykonaniu, nie jest stabilne poprzecznie. Wkrótce będzie przerabiany. Uważnie spojrzawszy można zauważyć, że wiatrak się trochę kiwa na boki. Jest to zły znak, dlatego właśnie będzie przerabiany na dłuższy wał i porządne łożyska. Materiał na poszycie łopat to folia PVC grubości około 0,6. Użyłem jej jakieś 6 arkuszy, metr na 70 cm.
Profile są wykonane ze sklejki 8 mm zaimpregnowanej. Najlepsza by była inna niż suchotrwała, ta wodoodporna. Ja dałem suchotrwałą, ale impregnowałem. Profile mają długość niecałych 30 cm i są rozstawione co 25 cm. Także odcinek, te trzy listwy stabilizujące łącznie mają wysokość 1 metra. Podstawa trójkątna, dość stabilna. Jako główne elementy konstrukcyjne pręty gwintowane FI 8 i dużo nakrętek. Części drewniane mocowane głównie na skręty, poszycie mocowane na gwoździki. Każde skrzydło zawiera 8 listewek z jednej i z drugiej, po 4 z jednej i po 4 z drugiej strony. Tu jest wyraźnie widoczny pręt gwintowany oraz potrójny profil na łączeniu, służący środkowy do mocowania, a dwa boczne do przytrzymywania folii. Zaraz pokażę też, że ta folia jest elastyczna, że się odgina, ale przy docisku wiatru opiera się mocno na profilu i na listewkach. Krawędź spływu jest dość gładka, ale w momencie, kiedy wieje wiatr, ma możliwość szerokiego rozchylenia się. Wiatrak startuje sam bez pomocy.
Then you can put this down.